No to taki urbeksik. No to <laughs> ciężko to nazwać urbexem, ponieważ to miejsce tak dobrze jest znane, że to jest plac zabaw dla dzieci. Właśnie pogoniłem dwóch, dwóch dzieciaków na górę, które się tutaj przychodzą bawić. Nie wiem, czy za, za wiedzą rodziców, czy, czy bez wiedzy rodziców. Nie interesuje mnie to. Ja nie jestem rodzicem. No i to miejsce, które teraz nagrywam, zaczynam, żeby było tak wszystko po kolei. Yy, pokazuję piwnicę. I tutaj są jeszcze takie, takie narury wąskie, takie tunele. W sam raz dla dzieciaków do zabawy. Całe takie tutaj są labirynty tych, tych tuneli. No ale ja wiadomo, no, no stary i yy, wielki, ja tutaj nie będę miał żadnej po prostu frajdy z przeciskania się takimi, takimi tunelami. No ale do zabaw to jest miejsce idealne. No i a najfajniejsze miejsce tego budynku to jest dach. A czy już mówiłem, co to za budynek? No to jest taki poradziecki szpital wojskowy, bolnica tak zwana. No i skoro tutaj jest wyjście z piwnicy, no bo ja zacząłem głównym wejściem, to może opętlę go, przejdę się, żeby pokazać z zewnątrz, jak to wygląda. No z zewnątrz jest to obraz nędzy i rozpaczy. Parter jest troszeczkę bardziej rozległy. I też w tym parku są schowane takie dwie szczeliny przeciwlotnicze, schrony przeciw jakimś tam nalotom. No tutaj mogę, tu mogę wejść jeszcze, zacząć tutaj pokazywać, ale to są takie pusto, pustościany, pustościany, <laughs> chyba się mówi pustostany, że tutaj naprawdę no za bardzo nie ma nic ciekawego do pokazywania. Tam tylko wlezę na dach. Nie będę sam, bo tam już młodzież sobie urzęduje. No i pokażę, jest dzisiaj piękna widoczność. Pokażę widok tutaj na, na Nową Sól. Ja mam nadzieję, że tędy też dojdę do klatki schodowej. Powinno być dojście jak najbardziej. Po piętrach to nie wiem, czy będę się tam przełaził, bo, bo tutaj już jest wszystko, co tylko mogło być. To jest wyprute i wypatroszone. O, mogę jedynie pokazać te pomieszczenie. To jest taki hol główny. Pozostawały rury wentylacyjne i gdzieś tam, bo to miało formę takiego Korytarzowca, ale nie, to zamknięty taki jakby, jakby pentagon ten kształt tego budynku jest, że korytarzem głównym się idzie naokoło. No i jest klatka schodowa. Muszę troszeczkę świecenie zmniejszyć, bo mi się zaraz będzie grzała latarka. A prędko nie ostygnie, bo taki upał dzisiaj mamy, że, że szok. No i tutaj tymi korytarzami ja mogę przejść po prostu dookoła sobie. No ale jak już jestem na tym podwyższeniu, to jeszcze tutaj pokażę te, ten hol główny. Ten parter. Już się latarka grzeje, bo, bo zaczyna migać. Chińszczyzna. Była dobra, dobra do, do czasu. Albo to też dlatego, że kilka razy mi spadła. Nawet nagrałem taki film w M R U. Niebezpieczny wypadek podczas urbexu. Oczywiście clickbait, bo to chodziło o wypadek, tyle że latarki. No i tutaj <laughs> mamy drugą klatkę schodową. A się wtedy naszukałem tej latarki, nadenerwowałem, bo wpadła mi do takiej obciętej kopuły pancernej, a tam było na dole pozalewane. Ja sierota pominąłem jeden skręt i myślałem, że nie będzie wyjścia stamtąd, że będę się tam musiał opuszczać, szukanie jakichś drągów, bo może po drągu, bo później nie wyjdę. No okazało się wszystko, skończyło się happy endem. Latareczkę znalazłem, niby nic się nie stało, ale kilka takich upadków i już się uszczerbiła, już coś zaczęła po prostu szwankować. No trzeba będzie sobie, skoro mam takie hobby łażenia po dziwnych miejscach, to trzeba będzie sobie nową zamówić od Chińczyka. No i teraz zobaczę, czy, czy się troszeczkę... No, jest impreza. Słychać, że muza gra, ale nie wiem, nie wiem, czy mam zgodę na nagrywanie, dlatego obróciłem telefon w bok, bo teraz siema, bo teraz filmuję.
Musi być impreza, musi być.
Tak sobie wspominkę nagrać, bo ja tutaj, a schodki widzę, że się nie zmieniły. Czy są tam lepsze z drugiej strony?
Nic się nie zmieniło.
Te same.
Te same.
O cholera. No właśnie, tak jak, tak jak myślałem. Żeby... Aha, bo to się wychodzi. No jest, dobra, jest impreza. Nawet graffiti te same. Aha, spoko. To jest tylko ta... To na tą część dachów wejdę. A na tamtą tymi tutaj o schodkami, bo tutaj jest jeden stop strop zarwany i Aha, no tutaj się wychodzi się tym oknem i później tędy trzeba wyjść na tą wyższą część. Tym tutaj połamanym. Także zaraz będę, cześć, zaraz będę próbował. Zresztą jestem w szpitalu, to mnie daleko nie wywiozą. W szpitalu, w szpitalu zacznę i w szpitalu zostanę. Dobra, pauza. No i już jestem na punkcie widokowym. Stary poradziecki szpital wojskowy. No i widać tam główny kościół w Nowej Soli. Akurat uchwyciłem kolejny towarowy, jak przejeżdża. Aczkolwiek ten zoom w tym telefonie to pewnie nie jest najlepszy, najwyższego lotu. I mam nadzieję, że ja dzisiaj nie będę najwyższego lotu. <laughs> Ja, jak tutaj, jak tutaj sobie nie polecę. <laughs>
Po czym tego zrzucaliśmy belki i tak właśnie.
Także, także ja tylko z daleka pokażę, bo akurat są y, dzieciaki
Tutaj to już wszystko poszło.
Nie pan może nagrywać na spokojnie.
tyłem, tyłem odwrócone na kominie. Jakieś dwie dziewczynki. Rodzice, mam nadzieję, że nie wiedzą i się nigdy nie dowiedzą, także, także nie pokażę, <laughs> nie, nie pokażę twarzy.
Chyba że na YouTubie to się pokaże.
Nie, nie, to, to broń Boże, żeby nie przykonfidencić.
Nawet pizzę sobie.
Bo ja za dzieciaka też robiłem wszystko to, co nielegalne i mi do tej pory zostało, nie? Także tutaj już yy, w tym miejscu chyba był szyb windowy, tutaj maszynownia dźwigu była. No to tylko zostały dwa, dwie, dwa otwory po, po tych, po linach.
To może normalnie wchodzić, się
Tutaj jest jakiś napis, mądry pewnie. Kocham Andrzeja Dudę Morawieckiego, a mój wujek to walczył pod Monte Cassino i zdobył, kurwa, ten klasztor <laughs> Benedyktów. Jaka poezja piękna.
Ej! Ej, po swój telefon, bo ci dzwoni.
No i y, graffiti jeszcze tam, po prostu takie dwie mordy pozostawały.
Tam było kiedyś też graffiti, ale zniszczyli.
Dach już widać w tragicznym stanie. W ogóle cały budynek, to można powiedzieć, że to już taki jest stan przedrozbiórkowy. Uwieczniam to, <laughs> nagrywam na, na kamerze. Może to będzie ostatnie na, nagranie. Także może nawet nie będę od razu publikował tego filmu, tylko poczekam sobie kilka lat z publikacją, no bo szkoda dzieciakom taki fajny plac zabaw likwidować. Zaraz się jakiś debil trafi z jakiegoś urzędu miejskiego, który...
Znaczy dużo na TikToku, na YouTubie, wszystko nagrywają i nic nie robią z tym.
To, no, to dobrze.
No to na spokojnie można, nie? Bo tu chodzę już od trzech czterech lat. I nic dalej nie robią.
Przegląd komina, zobaczymy.
Święty Mikołaju, jesteś? Nie ma, nie ma świętego Mikołaja. No i tak to wygląda obrys tego budynku. Jeszcze tam sobie ponagrywam troszeczkę miasto z zoomem. I pozostanie mi tylko tam zleść, a to pokażę później, jak to trzeba po prostu się nagimnastykować. A mnie jeszcze boli biodro i kolano, także mam niezły ten, niezły trening. No. Tutaj może w tej wełnie jakieś ruskie ruble zagrzebane albo medale po jakimś generale. No i tak, tu kościół. To już pokazywałem. Teraz przyzumuję maksymalnie. A nie, w ogóle zrobię pauzę i na innym ustawieniu będzie chyba właśnie. Jak zacznę na tym obiektywie nagrywać, to jest razy dwa. I teraz przy, przyzumuję. O, to powinno być całkiem znośnie. Jest dwunastokrotny teraz zoom, ale to już jest cyfrowy. No to tak, kościół mamy. Tutaj mamy gdzieś wieżowce widziałem. Tak, są dwa wieżowce. Jest ten amerykański syf się władował. Literka M. Nie muszę mówić, co to znaczy. To tacy debile są w tym, w tym McDonaldzie, że nawet nie, nie chcą sprzedać człowiekowi ekologicznego hamburgera. Czek mówi im, tłumaczy, że poproszę, poproszę hamburgera bez jakichś zbędnych opakowań, a oni i tak go, nie dość, że jest w papier zawinięty, to jeszcze do torby papierowej włożą. Ekologia fest. I im tłumaczę, po co mi ta torba. Przecież ja za chwilę, za sekundę tą papierową torbę wezmę i wyrzucę. Pozbędę się jej. Lody też sprzedajecie takie w wafelku na wynos i się nie pytacie każdego klienta z osobna, gdzie on tego loda będzie konsumował. I tam jest jeszcze, o właśnie, wieża ciśnia, ciśnień, zapomniałem pokazać, ale to jest teren wodociągów i kanalizacji i na tamtą wieżę ciśnień nawet pod jej podstawę się nie podjedzie, bo jest w lesie zasłonięta i cały teren jest bardzo dokładnie ogrodzony. Chociaż dzisiaj może tam pojadę sobie spróbować szczęścia. No i to ten nowy kościół, na którego dzwonnicę też by było dobrze wleść. Ale na kościoły wiadomo, nie wpuszczają. No i teraz jeszcze tak parę fotek zrobię i dogram tutaj tylko zakończenie, jak przeżyję złażenie po tych schodkach. Te dwa pokażę, dwie szczeliny przeciwlotnicze. No i jeszcze w tym świetle wieczornym tutaj pokażę tą niższą część dachu. Tam się udało zejść bezproblemowo. Tutaj jest taki, chyba na świetle było, na klatkę schodową. Pełno kominów.
Graffiti dość kiepskie, wszystko się sypie, ale miejscami nawet papa na dachu została w bardzo dobrym stanie, posklejana, ale tylko miejscami, bo już o tutaj się <laughs> zapadło. No i teraz wejdę jeszcze do środka, taki przejdę się po tych, po tych pomieszczeniach. Muszę tak złazić, bo mnie kolano boli. Także nie chcę, nie chcę skakać, bo jak sto kilo skoczy, to od razu mnie po prostu, jakby mnie ktoś po prostu nożem dźgnął. Muszę uważać na te kolanko, nie, prze, nie przeciążać go. No i tutaj jeszcze pokazuję, tu musiałem pokonać tą właśnie przeszkodę, żeby tam, żeby tam wleźć na, na daszek. No ale to tak głupio się przy małolatach kompromitować, że już jestem taki stary dziad, że nie dam rady wejść. Tu te kondygnacje to one wyglądają bardzo podobnie. Tutaj też jest, o właśnie, te rury wentylacyjne. Może jakieś tylko będzie fajne graffiti. Tutaj ktoś wyciągnął drut z tej, z tej spiralki. Tutaj kawałek takiego systemu wentylacyjnego większego został. Przygaszę, bo znowu chińszczyzna szwankuje. No i dla odmiany sobie teraz zejdę tą klatką schodową. Korzystając, że jest jeszcze widno, to odszukam wejście do tych dwóch bunkrów, ale <laughs> nie będę musiał długo szukać, bo ja sam po prostu chyba z rok temu nanosiłem na OpenStreetMap. To tylko spojrzę sobie w aplikację mobilną, której używam i zaraz będę wiedział, gdzie te są yy, wejścia. To po wyjściu budynku zrobię. Potężny budynek. To przecież można było przerobić to chociażby na mieszkania, ale to po tym jak się Ruscy stąd wynieśli, to jeszcze ja myślę, że to było w dobrym w miarę stanie. Jeszcze były jakieś instalacje. A teraz no to tutaj co? Nietoperz chyba tam leciał. To jedynie tyle, że schronienie dla, dla nietoperzy.
A oczywiście miejskie legendy już dobrze się mają, bo to gadałem tam z dzieciakami i mówią, że tutaj w nocy to straszy. No faktycznie. Tak. No i teraz muszę zrobić przerwę, żeby zorientować się, gdzie są te schrony przeciwlotnicze. No i tak, tutaj wylazłem. Jest ta główna ściana frontowa. No i na, na dachu mamy <laughs> małolaty, które do mnie machają. <laughs> Taki fajny, taki fajny plac zabaw tutaj jest. No i rzeźba jakiej ma, jakiejś matki z, z dzieckiem tam nad klatką schodową. Natomiast szczelina przeciwlotnicza, spojrzałem już na mapę, jest akurat po przeciwnej stronie budynku. Także coś tak czuję, że będę musiał mieć dzisiaj wypokrzywowane nóżki. No bo dla zasady powiem, że w lecie po takich miejscach się nie chodzi, właśnie ze względu na pokrzywę. Pokrzywa potrafi, <laughs> zwłaszcza jak się ma krótki nogawek, umilić życie. A ja zawsze mam te nogi, te piszczele takie obdrapane, że się wszyscy dziwią, gdzie ty łazisz, gdzie ty byłeś, oj, krew ci leci, co ci się stało. No bo nie tylko pokrzywa pilnuje, bo jeszcze jeżynka potrafi dobrze upilnować. I tutaj już chyba będzie pierwsze wejście do szczeliny przeciwlotniczej. I tu już widać, tak, dobrze, dobrze pamiętam. Także niepozorny kopczyk ziemi. No i typowa, typowy schron i komary. O ile tutaj robactwa. No i tu jest z takimi rozgałęzieniami. Jest to dość, jak na szczelinę przeciwlotniczą, to to jest dość takie obszerne. Teraz przechodzę sobie tutaj w kółko w jednym pomieszczeniu, bo to są jakby takie dwa pokoje. No i zaraz pójdę dalej. I tu jest przejście do drugiego wyjścia na powierzchnię.
Ot już cała szczelinka przeciwlotnicza. No i tak, po wyjściu z tej szczeliny tutaj jeszcze jakieś resztki ruskiego napisu, który już się no nie zachował. Nie jestem w stanie rozszyfrować, co tu było napisane. I ym, to nie jest to, co ja w nocy znalazłem. No bo wiadomo, no w nocy to się jeszcze to jest utrudnione, jeżeli ma się nawet dobrą latarkę, znalezienie takiego, takiego bunkra. Yy, po prostu ta szczelina przeciwlotnicza, którą ja znalazłem rok temu, ona miała inny kształt. Także ja idę teraz tą ścieżką, tuż obok, i może mnie ta zaprowadzi. Może są dwie. Właśnie to lubię w eksploracjach najbardziej. Odkrywanie nieodkrytego. No znaczy lokalsi to znają, ale jak ja przyjeżdżam sobie yy, robić mapę, mapować teren na potrzeby OpenStreetMap, no to wiadomo, że dla mnie to wszystko. I proszę bardzo, jest, to nie była jedyna. I teraz tak, ile mam wejść? W ogóle tutaj wszędzie są te bunkry, bo tutaj mamy jedno wejście, tam dalej jest kolejne. To ja tam tylko zapoznawczo, ja tylko widziałem kawałeczek. To tutaj mamy jeszcze jedną szczelinę przeciwlotniczą. Także wchodzę do tej zobaczyć. <laughs> Piękny obiekcik. I znowu strażnicy Teksasu, czyli robactwo. No i to jest to. Teraz sobie przypominam. Taki jest tylko długi tunel. I szybko do końca. Bo wampiry tutaj są. Krwiopijcy. No i, i już wylazłem. No i żegnam tą szczelinę, ale to jeszcze nie było to. O, już nóżki będą pochlastane przez pokrzywy, bo ten tunel, który ja miałem na myśli, teraz ta ścieżka przez zielsko się pozacierała. Właściwy tunel, który <laughs> ja kiedyś właśnie eksplorowałem, a to ja tutaj więcej tego poznajduję. To tutaj jest, proszę. Takich tuneli jest tutaj więcej. O, ten już jest troszeczkę innego kształtu. Ale to poznaję pralkę. Ten z pralką to jest właśnie ten, w którym ja byłem.
Cały okopcony, z takim pomieszczeniem pomiędzy. I tutaj znowu jest lustrzane odbicie, że tak powiem. No i wyjście na powierzchnię. Nie, nie ma wyjścia na powierzchnię. Jest tam przejście. No zaraz, tu powinno być przecież. Halo, co jest? Tu jest zamurowane? No dobra, już czegoś nie rozumiem. No i teraz tak, tak jak pokazałem. Tym wlazłem i tym wróciłem. Natomiast tu idąc na prawo mamy jeszcze jedno wejście, no i też prawdopodobnie będzie wyjście. I ten wał ziemny, który jest tym schronem, on się ciągnie tutaj, tutaj. I jak pamiętacie, w środku, jak pokazywałem, trafiłem na zamurówkę bez możliwości wyjścia. Natomiast tu już widzę, że jest kolejny. Ale to jest chyba, tak, to jest chyba ten sam. Yy, tak, to już teraz się powtarzam. To jest ten sam, w którym byłem z tymi takimi dwoma komorami. No bo ta, tak, tutaj ta opona leży. No to tutaj już się nie będę wracał, żeby nie ten, żeby się nie powtarzać. No i tutaj jest zrobiona huśtawka na drzewie. Nawet to, nawet ślady ścieżki jeszcze jakieś zostały. No i jest wejście od tej strony teraz, co zgodnie z moimi przewidywaniami powinno mnie zaprowadzić do tej zamurówki. Trzeba zebrać na, na klatę parę pajęczyn. A, no i wszystko się wyjaśniło. I tu jest ta, tu jest ta zamurówka. Dotąd to właśnie, dotąd doszedłem do tej kratki, a byłem tuż przy samym wyjściu. Czyli to jest należący tutaj do jednego systemu. No i teraz już idę, mam nadzieję, że do ostatniego schronu. I ten już będzie czwarty, tuż obok siebie. Mieli Ruscy rozmach na wypadek jakiegoś nalotu wojskowego. To pobudowali tutaj dość sporo tych schronów. Nie wiem, czy to będzie ostatni. I wszyscy mogli się, pacjenci, lekarze, być w miarę blisko ewakuowani do takich, do takich schronów. No i też tutaj jest obraz nędzy i rozpaczy. To Wszystko po, porujnowane, popalone. <laughs> Tutaj ławka jakaś przytargana z parku, a tu jedna wielka spalenizna. Ten jest konstrukcją identyczny jak ten obok i identycznie wypełniony ohydnym robactwem. Także właśnie, no i tutaj są jakieś sprzęty, jakieś właśnie elektronika porozwalana. To mnie tam zmyliło, bo myślałem, że pralka była tu, chociaż też była, bo jest jakiś wąż od pralki. To pewnie złomiarze to przy, przytargują i później to wy, wypalają, czy, czy rozbierają na części. Ciężko jest zgadnąć, skąd się tutaj wzięło. I wszystko mi wskazuje na to, że to jeszcze nie będzie koniec. Także tutaj mamy wyjście, a tam widzę taki podejrzany właśnie kopiec w lesie, tylko na filmie tego nie będzie widać i zaraz podejdę zobaczyć, czy nie ma kolejnej właśnie takiej szczeliny przeciwlotniczej. I tutaj jeszcze przy ulicy Wojska Polskiego <clears throat> jest jeszcze jedno graffiti. No tylko nie, to nie jest graffiti, bo to ciężko nazwać graffiti. To jest taka po prostu taki malunek, żeby <clears throat> przykryć szkaradztwo tej cegielnicy. Ponieważ wszystko wskazuje na to, że ta cegielnica, przy której ja stoję, to jest y, jakiś pustostan. No bo tam okno wybite, jakiś tam rośnie krzaczor w oknie, tutaj tak samo. Raczej wejść nie będę próbował, bo to tam nic ciekawego nie ma. Poza tym za dużo ludzi się teraz tutaj kręci, żeby jakieś robić podejrzane y, tutaj próby wejścia jeszcze od frontu. Natomiast tamten budynek, tylko zapomniałem, co to już było, czy chyba młyn wodny, nie, nie wiem, nie, nie wiem, nie będę teraz ściemniał. To ja go eksplorowałem jakoś półtora roku temu. Byłem w środku we wszystkich kondygnacjach, także mam zdjęcia, są zdjęcia dodane bezpośrednio do map, można sobie zobaczyć. To żadna tajemnica. Jedyna tajemnica na takich urbexach to jest pokazanie, którędy ja do tego budynku yy, wszedłem, a mogę wyjaśnić to bardzo prosto. Wylądowałem na dachu na spadochronie i tak się właśnie dostałem, bo podstawowa zasada urbexu: nie zdradzać, którędy się <laughs> wchodzi. No i tutaj te, ten piękny malunek graffiti, tak jak mówiłem, Nowa Sól z tego słynie.